Dom pełen rytmu!
Raz, dwa, trzy i teraz gramy my. Dom, dom, dom. Pełen rytmu. Dom, dom, dom. Pełen rytmu. Dom, dom, dom. Pełen rytmu dom.
Rytmu pełna chata. Tańczy z tobą tu mama i tata. Rytmu pełna chata. Ciocia, wujek i twój pies. Rytmu pełna chata. Zawołaj siostrę i zawołaj brata. Rytmu pełna chata. Dziadek klaszcze, babcia też.
Jeśli ty jesteś ten ktoś, co bawi się wciąż, krzyknij głośno radość.
Radość!
Poderwij do tańca się, tańczą nogi dwie, a ręce niech klaszczą.
Bo zaczyna się pełen rytmu dom, pełen rytmu dom. Twoja przygoda z rytmem się zaczyna teraz!
Dom pełen rytmu!
Panie, panowie, chłopcy i dziewczęta, drugi utwór, który chcielibyśmy Wam zaprezentować, jest, można by powiedzieć, takim spełnieniem mojego marzenia. Jeszcze z czasów, jak stałem się świeżo upieczonym tatą, wymyśliłem, że świetnie byłoby nagrać utwór, właśnie który składa się głównie z dźwięków niemowlaków. Oczywiście myślałem o mojej córeczce Basi, ale technicznie nie było to możliwe. Natomiast z pomocą przyszła rodzina. Pozdrowienia dla Agi, Marcina, Zosi i Helenki, którzy nadesłali nam bardzo inspirujące materiały z codziennych zabaw, zainspirowanych też naszym cyklem. Posłuchajcie, jak one brzmiały.
Ba, ba. La, ni, la, na, na, ki, ki, la.
Zośka. Piesek idzie.
Jaki dźwięk?
Z tych materiałów udało mi się zrobić parę rzeczy. Melodię główną, ten hak melodyczny, który nakręca cały klimat, który od razu zdefiniował to, jaki to będzie styl, co tam się będzie działo. Instrumentacja przychodziła powolutku, ale jak Helenka zagrała po prostu tum, tyk, tum, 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 to stwierdziłem, że to jest samograj i muszę to zamieścić, ograć innymi instrumentami. Do tego z pomocą przyszli znajomi. Pozdrowienia dla rodziny Pedro. Dźwięki tej rodzinnej zabawy umieściłem w różnych miejscach utworu jako przełamania rytmiczne, jako coś, co go troszeczkę nakręca, a dźwięk, którego szuka każdy producent muzyki, czyli werbel, wyciągnąłem z takiego nagrania.
A co my zrobiliśmy w tym utworze? Właśnie ten hak melodyczny zaśpiewany, zaintonowany zarówno przez Zosię, jak i Helę, nastroił nas do takiego troszeczkę orientalnego klimatu, też opartego na płynącym bicie hip-hopowym, który kojarzy nam się z właśnie ciemną nocą, przyciemnionymi światłami i tym, że kładziemy się spać, ale w naszej głowie ciągle coś się dzieje, ciągle myślimy o tym, co się wydarzyło w ciągu dnia, przeżywamy myśli i emocje w naszej głowie tańczą, a to wszystko układa nam rytm. Niesamowita Asia, jak zawsze, dodała tutaj głosu pełnego ciepła i takiej mocy, którą spotęgował Kacper Grzanka na instrumentach dętych. Razem z Kacprem gramy muzykę orientalną i tutaj też słychać ten wpływ tureckiej, arabskiej, czegoś mistycznego i niecodziennego. Posłuchajcie.
B, B. Dźwięk. B, B. Dźwięk.
Kiedy miasto mocno śpi, rytm układa w głowie ci. Te historie mają dziwne dźwięki. Kiedy miasto mocno śpi, rytm układa w głowie ci. Te historie mają dziwne dźwięki.
Kiedy miasto mocno śpi, rytm układa w głowie ci. Te historie mają dziwne dźwięki. Kiedy miasto mocno śpi, rytm układa w głowie ci. Te historie mają dziwne dźwięki.